Zobaczyłem ciężarówkę, zanim zobaczyłem ich. Biały U-Haul z wciąż włączonym silnikiem zaparkowany w połowie na chodniku, jakby ktoś się spieszył. Tył był szeroko otwarty, łóżeczka poukładane w pudełkach z napisem Nursery. Obok stał znajomy srebrny sedan, samochód moich rodziców. Następnie wgnieciona Honda należąca do Chase'a, chłopaka mojej siostry. Nie wysiadłam ze swojego. Po prostu siedziałam, obie ręce wciąż trzymając na kierownicy. Widziałam moją matkę, Kerel, przechadzającą się w pobliżu wejścia do mojego budynku. Rozmawiała z kimś przez telefon, za bardzo kiwając głową. Otworzyłem okno. Tak, ślusarz powinien być tu lada chwila, powiedziała. Moja córka dała nam pozwolenie, ale zapomniała zostawić klucza. Moja córka. Nie mówiła o Kaylee. Powoli wyszedłem na zewnątrz, wyciągnąłem telefon z kieszeni płaszcza i wybrałem numer dziewięćset jedenaście. Dyspozytor zapytał, czy to nagły wypadek. Powiedziałam, że tak. Nazywam się Natalie Blake. Mieszkam przy Elmsworth Avenue tysiąc czterysta czterdzieści siedem i ktoś próbuje włamać się do mojego mieszkania. Nie rozmawiałam z żadnym z nich od ponad dwóch tygodni. Wewnątrz ciężarówki rozpoznałam bujany fotel, którego nie widziałam, odkąd Kaylee wprowadziła się do Chase'a. Pudełko z butelkami dla niemowląt. Złożony kojec. Nikomu nie powiedziałam, że mnie dziś nie będzie. Po prostu tak przypuszczali. Stałam tam na mrozie, patrząc, jak moja rodzina bez pytania rozładowuje moją przyszłość i jedyne, co mogłam myśleć, to kiedy zdecydowali, że mój dom należy do nich. Ponieważ nie chodziło tylko o żłobek. To zaczęło się dużo wcześniej, a wtedy nawet nie wiedziałam, co oddaję. Kupiłam mieszkanie dwa lata temu. Nie jest duże, nie jest krzykliwe, ale każda stopa kwadratowa ma moje imię, ponieważ zapracowałem na to długą drogą. Po studiach mieszkałam w kawalerce nad pralnią chemiczną. Ściany pociły się latem i zamarzały zimą. Artykuły spożywcze trzymałam w mini lodówce, a ubrania w pojemnikach pod łóżkiem. Czynsz był tani i o to chodziło. W dzień pracowałem w firmie marketingowej, a w nocy zajmowałem się copywritingiem. Pomijałem kolacje na mieście. Pomijałem wakacje. Odmawiałem wyjazdów z dziewczynami, urodzin i weekendów poza domem. Jadłam zupę z puszki i płatki owsiane. Swoją pełnoetatową wypłatę przeznaczałam na oszczędności i żyłam ze skrawków pobocznych zajęć. Kiedy skończyłam siódmy rok, miałam wystarczająco dużo na zaliczkę. Płakałem, podpisując papiery hipoteczne, nie dlatego, że się bałem, ale dlatego, że po raz pierwszy w moim dorosłym życiu poczułem, że coś w końcu należy do mnie. To dwupokojowe mieszkanie w spokojnej części miasta. Nic ekstrawaganckiego, tylko ceglane ściany, okna wychodzące na północ i mały balkon.
Który wiosną dobrze się nasłonecznia. Drugi pokój zamieniłem w domowe biuro. Pracuję hybrydowo, trzy dni zdalnie w biurze, i ten pokój pozwolił mi zachować zdrowy rozsądek podczas pandemii wypalenia zawodowego i zwolnień budżetowych. Moi rodzice, Kerel i Frank, przyszli go raz zobaczyć. Kerel przeszła się po nim, jakby robiła inwentaryzację. Frank stuknął w ściany i powiedział, solidne kości. Potem nie mówili zbyt wiele. Żadnych gratulacji. Żadnej prawdziwej reakcji. Powiedzieli mi później, że myśleli, że spieszę się z przejęciem własności, ale nie kupiłem tego miejsca, aby cokolwiek udowodnić. Kupiłem je, ponieważ byłem zmęczony pytaniem o pozwolenie tylko po to, by czuć się bezpiecznie. Każdy centymetr tego miejsca był mój. Pierścień po kawie na szafce nocnej. Tępe zadrapanie na podłodze po moim krześle biurowym. Nawet zapach sosnowego środka czyszczącego i lawendy pachniał mną. To właśnie próbowali zabrać. Nie tylko przestrzeń, ale jedyną rzecz w moim życiu, której nie musiałam usprawiedliwiać. Moja siostra, Keile, i ja dorastałyśmy w tym samym domu, ale nigdy nie czułam się, jakbyśmy dorastały w tej samej rodzinie. Zawsze była tą łagodniejszą, skręconymi włosami, dramatyczną i bezgranicznie uwielbianą. Ja byłam cichsza, ostrzejsza na krawędziach. Odrabiałam lekcje. Pamiętałam o nakarmieniu psa. Do piątej klasy sama pakowałam sobie lunch. Keile raz zapomniała butów do szkoły i przyniesiono jej je zawinięte w ręcznik, jakby była kopciuszkiem. Nie było to rażące, nie na początku. Po prostu małe rzeczy, które się sumowały. Keile dostała większą sypialnię. Ja dostałem jej podniszczone meble. Jeśli się kłóciliśmy, kazano mi być tą większą osobą. Jeśli płakała, kazano mi dać jej to, czego chciała, tylko ten jeden raz. Wcześnie nauczyłam się, że jeśli będę użyteczna, to uniknę kłopotów. W szkole średniej przepaść się powiększyła. Ubiegałam się o stypendia, podczas gdy Keile wymykała się z chłopakami, którzy nigdy nie zostawali na długo. Rzuciła studia w pierwszym semestrze, spróbowała ponownie rok później i odeszła przed egzaminami końcowymi. Pracowała w kilkunastu miejscach, kawiarniach, butikach, w studiu jogi, którego nawet nie lubiła. Nic z tego nie utknęło. Ale zawsze stawała na nogi. Nasi rodzice, zwłaszcza Kerel, mieli sposób na ujęcie tego w ramy. Ona po prostu odnajduje siebie. Jest kreatywna. Świat nie jest stworzony dla takich dziewczyn jak ona. I może to była prawda, ale nie zatrzymało to schematu. Za każdym razem, gdy coś się rozpadało, łapali ją, a ja pracowałem dalej. Kiedy Keile ogłosiła, że jest w ciąży, nikt nie mrugnął. Była w dziesięciu tygodniu i ledwo było ją widać, ale Kerel promieniała, jakby wygrała na loterii. Frank wzniósł toast podczas kolacji. Za nowe początki. Chase siedział obok niej, nic nie mówiąc, wyglądając na dumnego, jakby właśnie rozwiązał krzyżówkę. Byli podekscytowani. Ich pierwszy wnuk.
Ich druga szansa. Keile promieniała. Dałam jej parę skarpetek dla noworodka zawiniętych w chusteczkę. Powiedziała słodkie i poszła dalej. Uśmiechnąłem się. Zawsze się uśmiecham. Ale w środku poczułem, że coś się zmienia. Coś małego i ostrego. Jak pierwsze pęknięcie szwu, gdy materiał był zbyt mocno naciągnięty przez zbyt długi czas. Stało się to w niedzielę. Siedzieliśmy przy stole w domu moich rodziców. Keile mówiła o porannych mdłościach, jakby to była odznaka honoru. Chase, jej chłopak, powiedział coś niejasnego o tym, że jego zespół może dostać lokalny koncert. Kerel przyniosła ciasto. Gdy sięgnąłem po kawę, Kerel spojrzała na mnie i powiedziała: musimy porozmawiać o twoim mieszkaniu. Myślałem, że ma na myśli lokalizację, może pyta o sąsiedztwo lub czy w nocy jest hałas. Ale nie. Miała na myśli samo mieszkanie. To świetna przestrzeń, powiedziała. Idealny układ, dużo światła i blisko parku. Frank skinął głową. Jakby to była prezentacja biznesowa. Dzieci potrzebują przestrzeni. Żłobka. Jesteś tylko jedną osobą. Przecież nie potrzebujesz dwóch sypialni. Zamrugałam. Potrzebuję dwóch sypialni, powiedziałam. Jedna to moje biuro. Kerel uśmiechnęła się, jakby mnie nie słyszała. Keile i Chase są naprawdę ograniczeni przestrzenią. Ta mała kawalerka nie sprawdzi się, gdy pojawi się dziecko. Chase jadł dalej. Keile milczała, pocierając brzuch, jakby oznaczało to coś więcej niż dziesięć tygodni. Mam pozwolić im się wprowadzić? Zapytałem. Nie mrugnęli. Frank wzruszył ramionami. To po prostu logiczne. Można znaleźć coś mniejszego. Zaoszczędzisz nawet na miesięcznych kosztach. Niewynajęty, wyjaśniłem. Rodzina pomaga rodzinie, powiedziała Kerel. Pewnego dnia, gdy będziesz miała dzieci, Keile ci pomoże. Keile uśmiechnęła się łagodnie. Nie podziękowała ani słowem. Patrzyła na mnie, jakby wynik był już przesądzony. Odstawiłem kawę. Nie, nie głośno, nie gniewnie. Po prostu stanowczo. Wtedy oczy Kerel zaszkliły się. Po prostu pomyślałem, że po tym wszystkim, przez co przechodzi twoja siostra. Dodał Frank. Nie chodzi o nieruchomość. Chodzi o ludzi. Wtedy Keile wypowiedziała swoje pierwsze słowa przez cały wieczór. Niektórzy ludzie po prostu nie są stworzeni do bycia ciotkami. Wstałem i wyszedłem. Tej nocy zaczęły się S M S Y, artykuły o wartościach rodzinnych. Infografiki o mieszkaniach jednoosobowych i rodzinnych. Arkusz kalkulacyjny, bez żartów, od Franka wyjaśniający optymalny metraż w zależności od liczby osób. Potem zaczęły się telefony. Od Kerel. Od Diane, mojej ciotki. Od kuzynów, z którymi nie rozmawiałem od lat. Każda wiadomość miała ten sam wydźwięk, byłem samolubny.
Sprawiałem, że ciężarna kobieta była bezdomna. Zawodziłem rodzinę. I nikt, ani jedna osoba nie zapytała, dlaczego odmówiłam. Moja rodzina nie krzyczy. Oni szturchają. Sugerują. Obarczają winą tak delikatnie, że wydaje się to miłością. Przez następny tydzień stałem się problemem do rozwiązania. Kerel wysyłała mi codzienne S M S Y, cytaty o siostrzeństwie, filmiki z chichoczącymi dziećmi, zdjęcie guza Kaylee, który szczerze mówiąc wyglądał jak wzdęcie. Ona promienieje, pisała. To dziecko potrzebuje korzeni. Frank wysłał mi e-mailem zestawienie kosztów. Pokazał, ile mogłabym zaoszczędzić, gdybym przeniosła się do studia po drugiej stronie miasta. Oznaczył je kolorami, a jedną komórkę oznaczył emocjonalnym R O I. Kaylee napisała na Facebooku. Niektórzy ludzie po prostu nie rozumieją, że potrzeba wioski. Wdzięczna za tych, którzy rozumieją. Nie odpisałem, ale Diane tak. To samo zrobiły trzy kuzynki. Komentarze przerodziły się w łańcuch cienko zawoalowanych kpin pod moim adresem. Dzieci pokazują, kto jest naprawdę hojny. Niektórzy zapominają, kto trzymał ich przez grypę w wieku pięciu lat. Zacząłem bać się mojego telefonu. Każde dzwonienie było jak strzał ostrzegawczy. Próbowałam wyjaśnić, że Kaylee nie była bezdomna, że mieszkała ze swoim chłopakiem w funkcjonującym mieszkaniu, że pracowałam w domu, a mój kredyt hipoteczny nie był czymś, co mogłam po prostu przerwać. Nikt tego nie słyszał. A może słyszeli, ale już napisali tę historię w swoich głowach. I w tej wersji byłem czarnym charakterem. To, co było najgłębsze, to nie presja. Było to założenie, że można mnie poświęcić bez pytania. Nie zaproponowali, że Kaylee zostanie z nimi. Nie sugerowali samotności ani pomocy w znalezieniu większego mieszkania. To zawsze było moje mieszkanie, moja przestrzeń, moje życie, które musiało zniknąć z drogi. Ponieważ zawsze to rozgryzałam. Zawsze mówiłam tak. Byłam tą niezawodną, tą silną, tą, która sprawiała, że wszystko działało, podczas gdy Kaylee się rozpadała. Kropka I po raz pierwszy w życiu zacząłem się zastanawiać, czy bycie niezawodnym to tylko inny sposób na bycie jednorazowym. Przyniosłam to wszystko, każdy zrzut ekranu. Każdą pocztę głosową, na terapię. Mój terapeuta spojrzał na mnie i powiedział: masz prawo chcieć drzwi, które otwierają się tylko od wewnątrz. To zdanie siedziało w mojej piersi przez wiele dni. Bo tak naprawdę tylko tego chciałam. Przestrzeń, która nie wiązała się z żadnymi warunkami, życie, które nie wymagało pozwolenia. Pomyślałem, że może jeśli porozmawiamy osobiście, to pomoże. Zaprosiłem więc wszystkich, Kerel, Franka, Kyle i Chase A, do mojego mieszkania na lunch w sobotę. Chciałam, żeby było spokojnie i neutralnie.
Przygotowałam nawet sałatkę makaronową z przepisu mojej mamy, myśląc, że to może załagodzić sytuację. Pojawili się czterdzieści pięć minut wcześniej. Wciąż siekałam bazylię, gdy usłyszałam otwieranie drzwi wejściowych. Moja mama wciąż miała zapasowy klucz z czasów, gdy wprowadziłam się po raz pierwszy. Nigdy nie pomyślałam, żeby go oddać. To by się zmieniło. Kerel weszła, jakby nigdy nie wychodziła. Frank podążył za nią, trzymając torbę z laptopem. Potem Keyle znów pocierała brzuch. Potem Chase. Potem zaskoczona ciocia Diane i jej mąż, Michael. Nie zaprosiłem ich. Zapytałam, co tu robią, a Kerel odpowiedziała: pomyśleliśmy, że obecność rodziny pomoże nam utrzymać konstruktywny nastrój. Chase opadł na kanapę i podniósł kontroler P S pięć, jakby należał do niego. Keyle zaczęła powoli chodzić po mieszkaniu, jak pośrednik w handlu nieruchomościami oglądający nową ofertę. Nic nie powiedziałem. Jeszcze nie. Frank otworzył laptopa przy stole w jadalni. Przygotowałem krótką prezentację, tylko kilka przemyśleń na temat wykorzystania przestrzeni. Logika jest całkiem rozsądna. Kerel zaczęła przestawiać mój stojak na przyprawy. Kazałam wszystkim usiąść, ale Diane mnie uprzedziła. Natal i jesteśmy tu, bo cię kochamy. A ponieważ rodzina oznacza czasami robienie rzeczy, które nie są łatwe. Potem nastąpiły przemówienia. Frank mówił o poświęceniu. Diane o tym, jak jej pokolenie rozumiało obowiązek. Keyle mówiła o swojej porannej chorobie. Chase wspomniał, że jego zespół może potrzebować garażu do ćwiczeń. Mój budynek nie ma garażu. Czekałem. Słuchałam. A kiedy przyszła moja kolej, odezwałam się cicho. Powiedziałem, że rozumiem ich obawy. Nie byłem bezduszny. Kochałem swoją siostrę. Ale to mieszkanie było moje. Nie należało do społeczności. Zaoferowałem Kaylee pomoc w poszukiwaniu nowego lokum. Powiedziałem nawet, że wpłacę kaucję w wysokości do tysięcznego roku dolarów. Kaylee wstała. Muszę coś zobaczyć, powiedziała i poszła prosto do mojej sypialni. Poszedłem za nią. Była w mojej szafie z wyciągniętą latarką telefonu, skanując ściany. To byłoby idealne do pokoju dziecięcego, powiedziała. Szafa jest wystarczająco duża na przewijak. Co ty robisz? Zapytałem. Tylko planuję. Mama powiedziała, że przyjdziesz. Po powrocie do biura Kerel mierzyła ścianę taśmą mierniczą. Wtedy wiedziałem, że to nie jest dyskusja.
Nigdy nie było. Następnego ranka zmieniłem zamki. Czułem się śmiesznie, jakbym przesadzał. Ale nie mogłem otrząsnąć się z obrazu mojej matki z taśmą mierniczą w moim biurze i Kaylee w mojej szafie, planującej przyszłość, o którą nigdy nie pytały, czy jestem częścią. Myślałem, że to będzie koniec. Nie był. Dwa dni później dostałem S M S a od Kaylee z tablicą na Pinterestie zatytułowaną Natalie's Apartment Nursery Ideas. Zawierała czterdzieści siedem pinezek, próbki kolorów, opcje łóżeczka, szybowiec, który kosztował więcej niż mój czynsz. Podpis głosił, że jestem taka podekscytowana. Następnego ranka Kerel zadzwoniła szlochając. Próbowała wpuścić projektanta i została upokorzona, gdy ślusarz ją odrzucił. Dlaczego to utrudniasz? Powiedziała. Tego samego popołudnia zadzwonił zarządca nieruchomości z mojego budynku. Ktoś, nie chciał powiedzieć kto, ale oboje wiedzieliśmy, że próbował dodać Kyle i Chase'a do mojej umowy najmu. Kiedy powiedziano mi, że tylko ja mogę dokonać tej zmiany, zapytali o zasady przenoszenia rodziny. Nie było żadnych. Dzień później moja kamera bezpieczeństwa zabrzęczała. Dwie postacie przy drzwiach wejściowych. Jedną z nich była Kyle. Drugą była kobieta w biznesowym stroju, trzymająca schowek. Przez prawie dziesięć minut próbowały otworzyć drzwi, zanim się poddały. Tej nocy rodzinny czat grupowy rozbłysnął. Kerel, Natalie odmówiła wpuszczenia projektantki pokoju dziecięcego. Zmarnowała dwieście dolarów Kaylee. Niektórzy nie okazali się frankiem. Twoja matka nie przestała płakać. Szczęśliwa teraz. Pojawiło się więcej komentarzy. Niektóre od kuzynów, których ledwo znałam. Niektóre od krewnych, którzy nie rozmawiali ze mną od lat. Wszystkie niosły tę samą wiadomość. Byłem powodem rozpadu rodziny. W piątek rano obudziłem się z czternastoma nieodebranymi połączeniami. Kaylee utworzyła publiczne wydarzenie na Facebooku zatytułowane Pomóż Kaylee przenieść się do nowego domu. Lokalizacja. Mój adres. Odpowiedziały na nie dwadzieścia trzy osoby. Skomentowałem, to moje mieszkanie. Kaylee tu nie mieszka i nie będzie się wprowadzać. Wydarzenie zostało usunięte w ciągu godziny. Ale nie wcześniej niż zrzuty ekranu zostały udostępnione na czacie grupowym z podpisami takimi jak okrucieństwo udokumentowane i wyobraź sobie, że robisz to własnej siostrze. Zawsze wiedziałam, że mnie nie doceniają. Teraz zaczynałam rozumieć, jak bardzo. Trzy tygodnie później wszystko ucichło. Zbyt cicho. Żadnych es em esów. Żadnych telefonów. Żadnych nowych wojen na czacie grupowym. Pozwoliłem sobie przez chwilę uwierzyć, że może się wycofują. Nie wycofali się. W ten czwartek, kiedy byłem w biurze w centrum, moim prawdziwym biurze, nie tym w moim mieszkaniu, dostałem es em es a od mojego sąsiada Kevina. Hej, wszystko w porządku. Na zewnątrz stoi ciężarówka do przeprowadzki. Myślałem, że wyjeżdżasz na wakacje. Żołądek mi opadł.
Otworzyłem aplikację do moich kamer bezpieczeństwa i tam to było. Jasne jak słońce. U-Haul zaparkowany przed domem. Samochód Kerel na miejscu dla gości. Honda Kaylee za nim. Tył ciężarówki był już otwarty, wypełniony pudłami z dziecięcymi ubrankami, żłobkiem i książkami Chase'a. Wyszłam z pracy, nie mówiąc nikomu. Te dwadzieścia minut jazdy wydawało się godzinami. Kiedy podjechałem, zobaczyłem łóżeczko ze starego mieszkania Kaylee, stos pudełek z pieluchami i ponownie bujany fotel. Moje imię wciąż widniało na drzwiach, ale przygotowywali się do jego usunięcia. Pobiegłam do budynku z walącym sercem. Drzwi były zamknięte, dzięki Bogu, ale słyszałem głosy na korytarzu. Kerel rozmawiała przez telefon. Tak, ślusarz powinien być tu lada chwila. Moja córka chciała zostawić klucz, ale zapomniała. Wcisnąłem nagrywanie na telefonie i wybrałem dziewięćset jedenaście. Kiedy ślusarz przyjechał, wyglądał na zdezorientowanego. Frank wręczył mu gotówkę. Chase stał w pobliżu, przewijając na swoim telefonie, jakby to wszystko było normalne. Wyszłam, zanim zdążyli dotknąć zamka. Nie rób tego, przecinek. Powiedziałem. Jestem właścicielem. Ci ludzie nie mają pozwolenia na wejście. Twarz Kerel rozjaśniła się. Idealne wyczucie czasu. Właśnie nie. Zadzwoniłem na policję. Wtargnęliście na teren. Kaylee natychmiast zaczęła płakać. Jak możesz to robić swojej ciężarnej siostrze? Chase, nie patrząc w górę, powiedział, stary, ciężarówka jest wynajęta tylko do czwartej. Ślusarz cofnął się. Nie będę się mieszał w sprawy rodzinne, mruknął i wyszedł w momencie, gdy podjechała policja. Pokazałem funkcjonariuszom moją legitymację, umowę najmu, wysłane przeze mnie pismo o zaprzestaniu działalności i nagranie wideo. Moi rodzice próbowali wyjaśnić to jako nieporozumienie. Funkcjonariusze tego nie kupili. Potem nastąpiła najlepsza część. Jeden z dwóch mężczyzn, których przyprowadzili, facetów, których nie rozpoznałem, zdenerwował się, gdy funkcjonariusze poprosili o dowód tożsamości. Okazało się, że miał nakaz aresztowania za niezapłacone alimenty. Został aresztowany na miejscu. Drugi mężczyzna przyznał, że jest specjalistą od relokacji najemców. Innymi słowy, kimś, kogo wynajęli, aby mnie wyprowadził, gdybym stawiał opór. Wyszedł, zanim ktokolwiek inny zdążył się odezwać. Funkcjonariusze wydali oficjalne ostrzeżenie o wtargnięciu. Wszelkie dalsze próby wejścia na tę posesję, powiedział jeden z nich, będą skutkować aresztowaniem.
Mimo to Frank odwrócił się do mnie i powiedział, to wszystko dla mieszkania. Nie. To wszystko dlatego, że myślałeś, że nie będę się bronić. Kropka. Następnego ranka sprawdziłem skrzynkę pocztową i znalazłem kopertę od rodziców. W środku znajdowała się umowa najmu datowana na trzy tygodnie wcześniej, stwierdzająca, że będę wynajmować moje mieszkanie Kaylee za pięćset dolarów miesięcznie. Umowa była już podpisana przez Kyle, a Carol i Frank byli świadkami. Była też notatka. Natalii, pomyśleliśmy, że tak będzie uczciwie. Możesz zostać z nami, dopóki nie znajdziesz czegoś odpowiedniego. Mamo i tato, zadzwoniłam do mojego prawnika. Złożyliśmy nakaz zaprzestania i zaniechania przeciwko całej trójce. Złożyłem również wniosek o zakaz zbliżania się i formalnie nakazałem wtargnięcie do budynku. Zmieniłem moje kontakty w pracy, usunąłem ich z moich danych bankowych i beneficjentów ubezpieczenia. Następnie zablokowałem ich numery z wyjątkiem kanałów prawnych. Rodzinny czat eksplodował. Diane nazwała mnie okrutną. Mój kuzyn Mark napisał, wow. Pieniądze naprawdę zmieniają ludzi. Wujek Glenn dodał, twoi dziadkowie byliby zawstydzeni. Carol wysłała ostatnią wiadomość, nie mam już córki. Frank dodał, wszystko to dla mieszkania. Mam nadzieję, że spodoba ci się życie w samotności na zawsze. Tylko jeden głos był cichy. Rachel, moja kuzynka, wysłała mi prywatną wiadomość. Widziałam nagranie. Oni postradali zmysły. Stań na swoim gruncie. Opu nagranie na swoim Facebooku. Bez podpisu. Tylko szczera prawda. W kolejnych dniach nękanie nabrało innego tempa. Ktoś wysłał pięć zamówień na dostawę jedzenia, których nigdy nie zrealizowałem. Mój numer pojawił się w poście Craigslist oferującym darmowe P S pięć. Zacząłem otrzymywać dziesiątki spamowych newsletterów. Trzech ślusarzy dzwoniło w sprawie wniosku o blokadę, którego nie złożyłem. Potem przyszedł pozew sądowy. Otrzymałem list uwierzytelniający od ich prawnika. Moja rodzina pozwała mnie za cierpienie emocjonalne, naruszenie umowy ustnej i bezprawną eksmisję za wynajem ciężarówki i opłaty za przechowywanie. Chcieli piętnaście tysięcy dolarów i mieszkania. Mój prawnik roześmiał się, gdy to przeczytał. Naprawdę się roześmiał. Złożył kontrpozew o próbę oszustwa, nękanie, nielegalne wejście i zniesławienie. Potem zaczęło się odkrywanie. I wtedy wszystko się zaczęło. S M S Y między Kylą i mamą Chase A, które zostały wezwane do sądu w ramach oskarżenia o oszustwo, ujawniły ich pełny plan. Wprowadzić się, pozwolić mi nadal spłacać kredyt hipoteczny, przestać płacić cokolwiek po pojawieniu się dziecka, twierdzić, że nie mogę eksmitować rodziny z dzieckiem, a ostatecznie całkowicie przejąć mieszkanie. Kyle napisała nawet, gdy minie rok, zaczną obowiązywać prawa skwatersów. Sprawdziliśmy to. Nie sprawdzili tego dobrze. Nie tak to działa w naszym stanie. Pozew nie trwał długo. Trzy tygodnie po złożeniu został odrzucony.
Sędzia nazwał go bezpodstawnym i oczywistym nadużyciem czasu sądu. Ich adwokat, jakiś biedak prawdopodobnie liczący na spokojną emeryturę, przeprosił mnie na korytarzu. Odradzał sprawę, ale Kerel i Frank byli zdeterminowani, by ich wysłuchano. Zostali wysłuchani. Tylko nie tak, jak chcieli. Mój kontrpozew posunął się naprzód. Mieliśmy S M S Y, nagrania z monitoringu, sfałszowaną umowę najmu. Mieliśmy zeznania matki Chase A na osi czasu. Nękanie było oczywiste, telefony, wiadomości, dostawy jedzenia, ślusarze. Trespassing utknął, nawet jeśli technicznie się nie włamali. Oszustwo. To był klejnot w koronie. Kyle dostała osiemnaście miesięcy w zawieszeniu i sto godzin prac społecznych. Kerel i Frank otrzymali po dwanaście miesięcy za spisek. Sąd nakazał im zapłacić siedem i pięćset tysięcznych dolarów odszkodowania i pokryć wszystkie opłaty prawne. Mieli na to sześć miesięcy. Nie opu wyroku. Nie wysłałem wiadomości na czacie grupowym. Nie zadzwoniłem do Rachel, by świętować. Po prostu poszedłem do domu. Rachel powiedziała mi później, że Diane usunęła wszystkie swoje posty na Facebooku. Wujek Glenn przestał odzwaniać do Kerel. Kilku kuzynów po cichu usunęło Kyle ze znajomych. Nie obchodziło mnie to. Nie śledziłam już stron. Dwa miesiące później Kyle urodziła dziewczynkę. Dowiedziałem się przez Rachel. Nie widziałam dziecka. I nie zamierzam. Może to czyni mnie okrutnym. Może nie. Ale przestałem żyć w domu być może. Dostałem awans. Okazuje się, że kiedy nie walczysz z rodzinnym zamachem stanu, lepiej śpisz, lepiej pracujesz, lepiej się czujesz. Zamieniłem biuro w przestrzeń do grania, przemalowałem, przearanżowałem, żeby nie zapomnieć, tylko odzyskać. W zeszłym tygodniu mój prawnik przesłał mi list, trzy odręcznie napisane strony od Kerel. Tęskniła za mną. Rodzina się zmieniła. Chciała o tym zapomnieć. Nie było żadnych przeprosin, żadnej wzmianki o tym, co próbowali zrobić. Tylko akapity o jej smutku, rozczarowaniu, bólu. Przeczytałem to raz. Potem złożyłem go i wyrzuciłem do kosza. Nie potrzebowałem krzyczeć. Nie potrzebowałem zemsty. Chciałam, żeby to się skończyło. Nie rozmawiałam z Kylą od dnia rozprawy, ani wtedy, gdy urodziła, ani wtedy, gdy Kerel zamieściła rozmazane zdjęcie dziecka w różowym otułaczu z podpisem „Światło na końcu wszystkiego”. Nie wtedy, gdy Chase zniknął ze zdjęcia trzy tygodnie później, spakował swój sprzęt i przeprowadził się do Los Angeles.
Tak jak zawsze mówił. Miał zaoszczędzone dwadzieścia trzy tysiące dolarów. Na oddzielnym koncie. Rachel dowiedziała się od jego matki, która była równie zaskoczona, Kyle nie miała pojęcia. Okazało się, że nigdy nie planował zostać. Nie z nią, nie z dzieckiem. Teraz mieszka z powrotem w domu. Pięć osób w jednym domu, Kyle, dziecko, Kerel, Frank i echa planu, który nie zadziałał. Frank wziął dodatkowe zmiany. Kerel przeszła na wcześniejszą emeryturę, aby pomóc w opiece nad dzieckiem. Rachel mówi, że dziecko dużo płacze, że Kyle jest przytłoczona, że Kerel jest zbyt zmęczona, by udawać, że wszystko jest w porządku. Czasami myślę o dziecku. O nic takiego nie prosiła. Nie kłamała. Nie manipulowała. Po prostu urodziła się w burzy. Więc zrobiłem jedną rzecz. Założyłem fundusz powierniczy. Małe, ale solidne. Wystarczająco, by pewnego dnia dać jej wybór. Nie dowie się o tym, dopóki nie skończy osiemnastu lat. Kyle nie będzie miała do niego dostępu. Nie ma notatki. Żadnej karty. Żadnych sznurków. To nie dla nich. Kropka, to dla niej. Kropka, dla dziewczyny, która urodziła się w bałaganie, którego nie narobiłem, ale którego nie chciałem posprzątać. Nie wiem, czy zrozumie. Może będzie miała mi za złe, że mnie nie ma. Może nawet nigdy nie pozna mojego imienia. Kropka, ale jeśli pewnego dnia otworzy list z przyjęciem na studia lub podpisze umowę najmu, którą sama wybrała, lub po prostu rozejrzy się i zda sobie sprawę, że jest wolna, to wystarczy. To będzie moje.